Czy panowie znają regulamin? Panie przewodniczący, czy pan zna regulamin? W czasie głosowania nie wolno tego robić.
Otworzył pan głosowanie, nie zamknął pan głosowania.
Na
Poza tym w trakcie głosowania nie robi się przerwy. Nie robi się przerwy w trakcie głosowania, to jest oszustwo.
Ale jest wiceprzewodniczący, to może niech prowadzi komisję pan wiceprzewodniczący, bo przewodniczący...
już po jednego zadzwonili, drugiego.
O, już jest, także większość się zbiera.
już Tak,
teraz.
Proszę prowadzić obrady.
Panie przewodniczący, proszę prowadzić, panie przewodniczący, bardzo proszę.
Dobrze, no to głosowanie powinno być przeprowadzone. Nie wiem, czy sekretariat jest gotowy.
Głosujmy. Otwarte zostało w trakcie przerwy.
Szanowni Państwo, po pierwsze została ogłoszona przerwa, a po drugie przecież sami panowie tutaj posłowie przed chwileczką ustalali między sobą, że muszą doprecyzować wniosek, więc zaraz zostanie doprecyzowany wniosek, skończy się przerwa i będziemy głosować.
Precyzyjny. Wniosek był precyzyjny, wy dzwonicie, bo posłowie Platformy nie są zainteresowani tą komisją.
Ale powiem tak, że...
Takie są fakty, szanowni państwo.
Nie będą też zainteresowani obroną prokuratorów za ich działania polityczne, bo będą wiedzieli, co to oznacza. Ale takie życie.
Nie udzieliłem panu głosu. Proszę nie mówić do mikrofonu w trakcie przerwy.
No to pan mi wyłączy. No.
Jest przerwa przecież.
A to pan też nie mówi.
Minimum. Kindersztuby. To jest słowo ze słownika języka polskiego. Panu się przyda trochę poczytać o tym. Zamykam przerwę. Bardzo proszę wszystkich członków komisji o zalogowanie się. Pana posła Uruskiego proszę o sprecyzowanie swojego wniosku formalnego.
Wniosek formalny o odroczenie posiedzenia komisji do następnego posiedzenia Sejmu.
Posiedzenia Sejmu, tak?
Tak jest.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Czy możemy? Kto z pań i panów posłów jest za wnioskiem formalnym pana posła Uruskiego? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Dziękuję bardzo. Zamykam głosowanie. Proszę o podanie wyników. Głosowało 15 posłów, za 6, przeciw 9. Wniosek nie uzyskał większości. Bardzo proszę, panie prokuratorze, o przedstawienie wniosku o uchylenie immunitetu panu posłowi Wosiowi.
Dziękuję, panie przewodniczący. <clears throat> Tak jak pani prokurator była łaskaw powiedzieć, w Prokuraturze Krajowej prowadzone jest postępowanie dotyczące Nieprawidłowości związanych z wydatkowaniem funduszy z Funduszu Sprawiedliwości obejmujące okres od 1 stycznia 2016 roku do grudnia 2023 roku. Składa się ono postępowanie jest wielowątkowe. Jednym z tych wątków była właśnie kwestia związana z wydatkowaniem funduszy na zakup oprogramowania przez CBA określanego tutaj publicznie jako Pegasus. W ramach tego postępowania uzyskano materiały i wyniki kontroli NIK przeprowadzonej w Departamencie Funduszu Sprawiedliwości, który oceniał to wydatkowanie tych środków. W oparciu o ten materiał dowodowy ustalono, że <clears throat> po wprowadzeniu zmian w kodeksie karnym wykonawczym, po nowelizacji artykułu 43 Kodeksu Karnego Wykonawczego, który miał miejsce w 2017 roku, rozszerzono katalog <clears throat> różnych możliwości wydatkowania funduszy z Funduszu Sprawiedliwości. Efektem uchwalenia tej nowelizacji była również wydanie nowego rozporządzenia w przedmiocie dotyczącego Funduszu Sprawiedliwości przez Ministra Sprawiedliwości również w 2017 roku, w którym wprowadzono paragraf 11, który pozwalał, aby w uzasadnionych przypadkach środki z Funduszu Sprawiedliwości były przekazywane poza konkursem i niezwłocznie po, jak wynika z ustaleń NIK-u i tego materiału dowodowego, który został zgromadzony w niniejszej sprawie, niezwłocznie po wejściu w życie nowelizacji Kodeksu Karnego Wykonawczego i uchwaleniu i podpisaniu, ale jeszcze przed wejściem w życie rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, podjęto szereg działań związanych z wydatkowaniem środków z Funduszu Sprawiedliwości na zakup przez CBA środków techniki specjalnej. Te materiały dotyczące szczegółów umowy i przebiegu tego postępowania są objęte klauzulą niejawności, więc niestety nie możemy tutaj tego ujawnić. Niemniej jednak, tak jak wspomniałem wcześniej, Najwyższa Izba Kontroli zajmowała się i badała tą sprawę. Stwierdziła, iż te środki zostały wydane w sposób nieprawidłowy i te ustalenia Najwyższej Izby Kontroli w dużej mierze stanowiły podstawę zarzutu, który został sformułowany w treści wniosku o uchylenie immunitetu w niniejszej sprawie wobec pana posła Wosia. W przedmiotowej sprawie w ocenie prokuratury doszło tutaj do przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków, gdyż przepis artykułu 4 ust. 1 ustawy o CBA w sposób jasny, literalny wskazuje, iż ta służba specjalna może być finansowana tylko i wyłącznie, może być finansowana z budżetu państwa. Tak brzmi przepis.
Proszę o spokój. Głos ma pan prokurator.
Proszę o zaprotokołowanie, że pan prokurator wprowadza w błąd Sejm, co będzie oceną prawno-karną w przyszłości.
Przepis mówi o tym, że CBA Z budżetu państwa.
Może pan zacytować?
Panie pośle Ozdoba.
A tylko i wyłącznie co pan powiedział?
Bardzo, bardzo, bardzo proszę.